Dzień dobry, dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie z działań na potęgach w ramach powtórki do matury podstawowej z matematyki. Prosiłbym Cię, żebyś sam najpierw spróbował lub sama rozwiązać zadanie, a dopiero potem zobaczyła odpowiedź. No to zaczynamy. Mamy taki ułamek z wieloma działaniami i widzimy, że wszędzie pojawia się piątka w różnych potęgach. Mamy piątkę do ósmej, piątkę do drugiej, sto dwadzieścia pięć, co też jest potęgą piątki, dwadzieścia pięć do minus trzeciej, pięć do minus drugiej i tak dalej. No to przepiszmy sobie najpierw to nasze wyrażenie. pięć do ósmej podzielić na pięć do drugiej, odjąć. I spróbujmy od razu sobie zamienić wszystkie liczby, żeby były, żeby podstawą potęgi była piątka. Czyli sto dwadzieścia pięć możemy zamienić na pięć do potęgi trzeciej. pięć razy pięć to dwadzieścia pięć i razy pięć to sto dwadzieścia pięć. I wszystko to jest do potęgi drugiej. Przepisujemy tą naszą dwójkę. Teraz mianownik. dwadzieścia pięć to pięć do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi minus trzeciej. Podzielić na pięć do potęgi minus drugiej. Dobrze. Wykorzystamy sobie teraz wzory yy, wzięte z karty wzorów. I tak. W momencie, kiedy mamy te same podstawy potęg i dzielimy je, czyli to jest ten wzorek, to potęgi się odejmuje. Czyli pięć do ósmej podzielić na pięć do drugiej to będzie pięć do potęgi szóstej, bo to będzie osiem odjąć dwa. <clears throat> Minus pięć do potęgi trzeciej i jeszcze do drugiej. To jest z kolei ten wzór. Kiedy mamy potęgowanie potęg, można tak to nazwać. Kiedy mamy taki nawias, to potęgi mnożymy. Czyli to będzie pięć do potęgi szóstej przez pięć do potęgi minus szóstej podzielić na pięć do potęgi minus drugiej. Dobrze, w liczniku widzimy, że mamy pięć do potęgi szóstej odjąć pięć do potęgi szóstej, co daje nam zero przez ten nasz mianownik. A gdy zero podzielimy przez cokolwiek, to i tak wychodzi zero. To jest rozwiązanie naszego równania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.